Zbliża się wiosna, a wraz z nią sezon ogrodnictwa czy koszenia trawy. Czynności wydają się dość trywialne, jednak co jeśli wywołują ogromne cierpienie dla tysięcy organizmów, jakimi są rośliny? Pytanie o to, czy rośliny czują ból, przewija się co jakiś czas w komentarzach czy nawet mediach. Wiele źródeł jest jednak ze sobą sprzecznych. Niektórzy twierdzą, że tak, jak najbardziej, inni, że jest to niemożliwe. Ból sam w sobie to nieprzyjemne uczucie, które ma sygnalizować nam, że dzieje się coś niedobrego. Jest to metoda, jaką komunikuje się z nami nasze ciało, wysyłając impulsy do mózgu, który interpretuje je właśnie jako ból, aby wywołać naszą reakcję. Na przykład, gdy dotkniemy czegoś gorącego, naszym odruchem będzie cofnięcie dłoni. Właśnie dlatego, że czujemy ból. Jednak jak powiedziałem, to sygnał naszego układu nerwowego, więc w teorii rośliny nie mogą czuć bólu, bo przecież nie mają one nerwów ani mózgu. Jest to technicznie prawda, bo nie czują one tego bólu co my, ale nie oznacza to, że nie czują w ogóle. By zrozumieć, co w takim razie odczuwają, musimy popatrzeć na świat oczami roślin i zobaczyć, jak reagują one na świat. Wiemy dokładnie, że roślina nigdzie nie ucieknie, kiedy coś będzie się dziać. Dlaczego więc musi rejestrować, co się dzieje wokoło niej? No przecież pozornie nie ma ona możliwości obrony. No. Z tym, że właśnie ma i to nawet kilka. Przede wszystkim może wypuścić z siebie różnego rodzaju chemikalia, które będą reakcją na zranienie czy bycie zjedzonym. Ich zadanie może być różne, od zmiany smaku rośliny, tak by stała się mniej apetyczna, po ostrzeżenie innych roślin w pobliżu. Różnego rodzaju środki mogą być obroną przed insektami. Jeden z takich środków dobrze znamy, bo przejawia się w formie zapachu świeżo skoszonej trawy. Tak naprawdę jednak to, co czujemy, to proces wypuszczania przez źdźbła. GLV, Green Leaf Volatiles, mieszanka różnych substancji, której głównym celem jest dezynfekowanie obrażeń, by nie wdała się infekcja i odstraszanie insektów, tak by nie zaczęły one spożywać odsłoniętej tkanki. Wiemy więc, że rośliny są w stanie poczuć, że dzieje się z nimi coś niedobrego i zareagować. Jest to zasługa mechanoreceptorów, czyli komórek odpowiedzialnych za odbiór bodźców. Takie komórki możemy znaleźć u ludzi, jednak u nas mają one dodatkową funkcję, jaką jest informowanie naszego układu nerwowego. By móc dokładniej sprawdzić, jak wyglądają reakcje roślin, posłużymy się przykładem. Istnieje roślina, która nazywa się mimoza wstydliwa i dysponuje ona dość wyjątkową umiejętnością. Otóż mimoza chowa swoje liście w reakcji na dotyk, co sam w sobie pokazuje, że jest ona w pewien sposób świadoma tego, co się z nią dzieje. Przeprowadzony został również eksperyment, gdzie anestezjolog podał tej roślinie środek służący do znieczuleń. Efekt? Roślina przestaje reagować i nie chowa już liści, kiedy się jej dotknie. Oznacza to, że skutecznie można było zablokować jej mechanizm odczuwania. Na dodatek taką samą substancją, jaką zadziałałaby na człowieka.
Wszystko to zbliża nas do wniosku, że rośliny czują pewien rodzaj bólu. Jest to jednak bliżej reakcji na zmiany, na szkodę, która nie jest bólem jako takim, a bardziej pewnym mechanizmem obronnym. Rośliny wymyśliły ich całkiem sporo i zazwyczaj bazowały na trochę innym mechanizmie niż odczuwanie bólu. Ten byłby wręcz w pewien sposób nieprzydatny ze względu na właśnie fakt, że roślina nie może zmienić swojego położenia i reagować. Dlatego odczuwanie przez nie czegokolwiek nigdy nie byłoby potrzebne i nie zmieniłoby jej pozycji w ekosystemie. Zmiany w roślinach są bowiem wynikiem czegoś, co nazywa się adaptacja, czyli zmiana struktury i funkcji tak, by pasowały one do panujących warunków. Zmiany te mogą przyjąć różne formy, od właśnie wspomnianego chowania liści przy dotyku, przez twardszą korę na udawaniu wyglądu innych organizmów. Ta ostatnie istnieje u niektórych odmian magnolii nagiej, której kwiaty wyglądają jak ptaki. Czy jest to dowód na to, że rośliny dysponują pokładami świadomości, których nie poznaliśmy? No, raczej nie, bo jest to efekt przetrwania i czystego przypadku. Po prostu rośliny, które dysponowały cechami umożliwiającymi ich przeżycie, no cóż, przetrwały, a wraz z tym mogły się rozmnażać. Po kilku tysiącach takich cykli, czyli kilkuset latach, istniały już tylko te rośliny, które potrafiły się zaadaptować, bo inne po prostu umierały. Nie jest to więc dowód na ich świadomość czy odczuwanie. Tak samo jest z bólem, ponieważ rośliny nie czują go, a po prostu reagują mechanicznie na to, co się dzieje. Jest to reakcja, która nie ma wiele do czynienia z bólem, czy w ogóle ze świadomością, a jest tylko odpowiedzią na problem, który kiedyś pojawił się w życiu roślin. Oczywiście, jak to z każdym tematem bywa, naukowcy nie są zgodni, opinie są podzielone, jednak na pewno można znaleźć dużo interesujących źródeł. Ja przybliżyłem dzisiaj część z opinii, ale zachęcam do pozostawienia własnych w komentarzach. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na inne odcinki, które są na kanale, których być może nie widzieliście. Zawsze możecie odsłuchać odcinki jako podcast na Spotify'u na przykład, a także zobaczyć Instagrama, a my widzimy się w każdy piątek. Cześć!